Hej, intercyza. Czy <laughs> zawierać przed ślubem, czy nie? Proponuję w ogóle taki test zrobić sobie bardzo fajny. Oczywiście, jeżeli masz parę zer na koncie i wszyscy wiedzą, <laughs> znają troszkę twoje nazwisko, albo widzą, że coś tam u ciebie się ciekawego w życiu dzieje, to proponuję taki teścik zrobić. Podejść do kobiet, które, no, <laughs> jakiś tam kobiet, które troszkę cię znają i zapytać, co sądzą na temat intercyzy. Oczywiście podejść do kobiet nie tych, które mają jeszcze trochę więcej od ciebie tych budyneczków, tylko po prostu do takich kobiet, które mają trampki i dwie bluzy z kapturem. I podejść do takich kobiet, podejść do takich, myślę, 100 kobiet, taki zrobić sobie takie ćwiczonko i zapytać, co sądzą na temat intercyzy. W moim przypadku z życia, z obserwacji moich życiowych, spotkałem kiedyś wiele kobiet i zadawałem to pytanie. No to zdarzyło się, że kilka, które miały właśnie te dwie bluzy z kapturem i te adidaski, to po prostu mało to nie zabiły. Nie zabiły drugiego <laughs> człowieka, aż naskoczyły na ciebie. Mówił, jak intercyza, jak w ogóle, jak tak może facet pomyśleć i w ogóle, i w ogóle tam był strasznie, <laughs> strasznie słowa poszły. <laughs> No i tak po prostu się to wydarzyło. Ale do czego zmierzam? Z moich skromnych obserwacji ostatnio <laughs> rozmawiając z pewnym kolegą, który się rozwiódł z żoną, powiedział, że akurat w jego przypadku, gdyby była intercyza, małżeństwo było prawdopodobnie w dużym stopniu uratowane, ponieważ żona tylko poszła na pieniądze i to wszystko. A tak to w innym przypadku nie miałaby za bardzo nic do powiedzenia, więc dalej by w martwym ciągu sobie tkwi do końca życia, chociaż dożywotnio, ale nie byłoby przynajmniej uszkodzeń dziecka, nie byłoby uszkodzeń jednej głowy, drugiej głowy. Jakoś to by wszystko tam trwało. Martwy ciąg by trwał, <laughs> ale mniej uszkodzeń by było na ciele i na głowie. Druga też bardzo taka ważna kwestia, bo też zaobserwowałem to, oczywiście to działa w dwie strony, jak i u pań, jak i u panów. Dlaczego jakiś pan, jakiś dżentelmen się rozwija, zarabia, nie wiem, 1 000 000 złotych, zarabia, no bo rozwinął się, ponieważ kształcił się, edukował cały czas krok, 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 krok. A ta pani, która jest z boku niego, no tak jak stała tutaj w tym miejscu, to ona cały czas stoi w tym miejscu, bo ona niby się opiekuje, wiadomo, dzieckiem, domem, powiedzą i to... I ona od razu chce z tego miliona, ona chce 500 000 złotych na szybko, no bo dlaczego jej się to nie należy? Za to, że ona siedzi w domku, zawiezie dziecko do przedszkola i do tego jeszcze, no co, no zawiezie dziecko do przedszkola i posprzątała jeszcze mieszkanie, no i w cudzysłowie ogarnęła jego firmę, której tak naprawdę w ogóle nie wie, o co chodzi, no bo ona jest cały czas na tym samym poziomie. No pytanie, dlaczego od razu jej się należy 500 000 złotych na szybko, jeżeli on zarabia milion? Gdzie jej wartość, w której ona, jedyną pracę, którą ona miała, to ona 2500 brutto. No 2990, okej, no. 2990. Dlaczego? Takie proste, skromne pytanie edukacyjne. Z moich obserwacji Intercyza bardzo mocno pomaga wielu, wielu facetom. Po drugie, jeżeli jest miłość, prawda? No przecież się kochacie nawzajem. Bardzo się kochacie. To chyba twój budynek nie ma tutaj <laughs> nic do waszej miłości, prawda? Czy <laughs> ten hektar działeczek, albo tam ze 100 hektarów ma jakieś znaczenie? Czy tylko to jest uczucie między wami, prawda? Jest uczucie, czy nie ma tego uczucia? Zastanów się nad tym. To są bardzo poważne tematy. Tematy, które czasami powodują wielkie dramaty ludzkie. Jeżeli budujesz coś, zbudowałeś coś sam, poproś o zwykły podpis. Hej.